A jestem w tej chwili koło, na rynku w zasadzie w Muszynie i z pomocą
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
i z pomocą nawigacji pojadę do, pod w zasadzie dworzec kolejowy w Muszynie.
Skręć w prawo.
Stacja w Muszynie, wiemy, jest taką stacją dość, bym powiedział, węzłową tutaj w okolicy. Czy dużą, tego nie wiem, bo jest jednak stacją przelotową. No ale ja generalnie lubię takie miejsca jak dworce odwiedzać, więc, więc się tam przejedziemy. Chyba będę jechał prosto tutaj przez skrzyżowanie, czyli w kierunku Leluchowa. No i zamknięty przejazd, czyli oczywiście już przed skrzyżowaniem czekamy do stopa. Jak najbardziej będziemy musieli się odnieść, czyli będziemy musieli się zatrzymać, pomimo tego, że teraz sobie w kolejce do świateł stoimy. Pociąg jedzie. Tak więc za chwilę pewnie przejazd się będzie otwierał, tak jest. Ja jadąc na wprost ustępuję tutaj, będąc na drodze podporządkowanej. Dla tych pojazdów po mojej lewej jestem z prawej strony, więc oni są na podporządkowanej, ja na podporządkowanej. Oni jadą jako ostatni, natomiast ustępuję pojazdom z przeciwka oraz z prawej, czyli tam, gdzie jest droga z pierwszeństwem. Podporządkowanej z lewej nie ustępujemy, aczkolwiek kultur, kulturalnie by się tutaj zachować, jak najbardziej na suwak możemy jeden na jeden się puszczać, jeżeli będzie duży ruch. Trochę wcześniej jakby włączył kierunkowskaz, to by było super.
Tutaj oczywiście również się upewniam, że nic mi nie nadjeżdża. No tutaj jest takie osiedle. Mieszkanie tutaj mieć to jest...
No.
I wynajmuję go, to się majątek, dokładnie.
To jest majątek. Majątek.
Wynajmujesz na całe lato, zimę, kurde. czterysta metrów jeszcze do dworca mamy. A więc przy okazji sobie troszkę zwiedzimy Muszynę
Za trzysta metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
po lewej stronie. Ciekawe, czy tam jest jakiś podjazd, czy, czy nie ma.
Chyba powinien być.
Tu chyba był.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Mhm. Dobra, my się tu możemy zawrócić i podjedziemy sobie tam na ten następny podjazd pod samą stację. No ten to bardziej tu. O, właśnie. I tu mamy piękny widok na samą
Stacji.
stację. O właśnie. Możemy sobie tutaj stanąć. To przy okazji sobie zobaczymy, popatrzymy sobie, jak się tutaj będzie, bo podejrzewam, że to jest pociąg, który jedzie do, do Krynicy, więc będzie, yy, będzie dokładnie, będzie zmieniał teraz, yy, lokomotywa będzie zmieniała miejsce, więc sobie będziemy mogli yy, popatrzeć, jak to, jak to się odbywa.
Jedzie do Krynicy. Maszyna nawracała.
Z przodu lokomotywa już pojechała do przodu.
Elekt.
No, kawał drogi tam jedzie,
No bo tam het, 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 het.
żeby się...
Dopiero.
Kawał drogi tam jedzie. Już chyba jedzie z powrotem. I dobrze widzę. Nie, wydawało mi się. Więc wagony zostały same, bez lokomotywy.
No.
Lokomotywa sobie pojechała. Wagony zostały same. No jedzie już. Lokomotywa już jedzie. Jak ktoś z moich widzów ma dobre oczy, to może sobie zaobserwować na zegarku, ile to wszystko trwa, gdy mówiłem, że lokomotywa odjechała. O, jedzie teraz w drugą stronę. Gdzieś tam za nami teraz znowu zmieni tor i za chwilę podjedzie, podjedzie do wagonów. Tam też se pan nagrywa, <laughs> jak gdzie jeździ dookoła.
No widzisz.
Już chyba jakiś fan takich klimatów. Też chyba kawał drogi musi jechać, żeby się, żeby tor zmienić.
Chyba z Krynicy przyjedzie.
Może.
Dlatego tam pojechał, bo tu będzie ten jechał.
No właśnie ciężko usłyszeć, co to tam zapowiadane było.
No to się z Krynicy. Gdzieś tam.
No tego też nie widać.
To gościu czy kobieta?
Tutaj kobitka sobie robi.
Kobieta to nie ona nagrywa.
Nie, tam na peronie jest gościu, który se nagrywa yy, też jak się obraca lokomotywka.
Na peronie.
No i też chwilę jej nie widać, także też chyba kawałek odjeżdża. Coś tam gdzieś widać w lusterku, że coś, coś jedzie, ale nie wiem, czy to... Hmm. Coś gdzieś piszczy dziwnie. Ciekawe, co to tak. Jakiś sygnał. Kawał drogi tu musi chyba wyjechać ta lokomotywa, żeby się, żeby się obrócić.
No tak wygląda.
Zobacz, kiedy tam jechała, zresztą w tamtą stronę ile czasu tego pojechała. Teraz trzy minuty czekamy.
Jeszcze nie wraca.
Jedzie, jedzie. Nie, to pociąg jedzie.
Ten z Krynicy.
On się będzie... Krynica Tarnów. Mam nadzieję, że nam nie zastawi. Jak będzie. No tutaj wymiana tego to będzie szybko, bo pozabiera papiery i przejdzie po peronie na tą stronę i tylko błysk, tylko jasność świateł zmieni.
Tak, jedzie. A i musiał, musiał czekać. Czekać musiał, aż ten chyba przejedzie.
Pewnie tamten tak jest i dopiero
I do tego stoi. Stoi i czeka. Gdzieś tu jeszcze te jedzie.
tutaj będzie szybko, bo tutaj tylko po, przejdzie tylko na tą stronę i
Tak, tak, to przejdą tylko na tą stronę i odjeżdżą. No nie wiadomo, czy jest odjazd, czy, czy jeszcze ma chwilę postoju.
może mieć postój, może coś przyjeżdżać znowu do Krynicy, co będzie musiał przeczekać na niego, nie?
No to musi po... No bo następny jest dopiero w Żegiestowie.
No taka, te zmiany, te zmiany to pewnie,
Co ma, co ma drugi tor.
te zmiany to pewnie troszkę, troszkę też schodzą, nie? Takie przejście. O, jedzie, jedzie lokomotywa i teraz się podepnie do tych wagonów. Tutaj się lokomotywa ładnie teraz ustawi, zepnie wagoniki i za chwilę odjedzie w tym kierunku, z którego nadjechała.
Delikatnie dojeżdża.
No.
Tam dobrze widzi, to dojedzie do, do, na milimetry.
No, w jednostce już maszynista jest na tej stronie.
No, czyli już się prze, przestawił
Już białe światła się z tej strony świecą. Lampy zmienił na białe. I za chwilę pewnie będzie start.
i już podpinął, bo już powietrze spuścił.
Kurde, to on sam to podpina?
Nie, tam jest, nie, nie, tam są.
Maszynista? No bo on tam schodził do tego oglądać to.
Może schodził maszynista, tak?
No chyba wyszedł z kabiny.
Może, może teraz mają takie zadanie, że muszą sobie
Może on se musi to obejrzeć, czy jest wszystko spięte jak należy. No on za to odpowiada poniekąd, nie?
No to są kiedyś ustawiacze byli, co no w Katowicach, Katowicach jest, no, no to, to są ustawiacze.
No na tych dużych dworcach są, tak, Katowice i tego, no to...
Tak się nazywają. Musi te, musi powietrze pospuszczać, żeby na końcu były hamulce, hamulce.
No, wyszedł tam spod tego.
Hamulce musi sprawdzić.
Gdzieś ten w koszuli.
Kurwa, to dopiero ciekawe, że, że oni teraz sami se kurwa. No jak jest ładnie ubrany, to kurwa wejdzie tam pod spód i się opierdoli. Smarem jakim.
Pantografy w górę. No dobre dziesięć piętnaście minut cały, cały ten trwa, cały cykl, jak najbardziej.
Cały, cały ten cykl, tak. Na pewno my też jak jechali tam nocą, to też piętnaście minut tu stało.
No to nie, tam jest w białej koszuli jeszcze facet.
A, no to ten, co wygląda, to jest chyba maszynista, także chyba nie spinał.
No.
Musi.
Ale to w trasę by taki ustawiacz z nim jechał.
A nie, może ino przejechał, że, że, że tego, że, że pojechali razem.
Ustawiliby w trasę takiego. Może ino przejechał.
Bo może przekładał te zwrotnice.
Może, może.
Mógł zwrotnicę prze-, przestawiać.
Taki powinien w takiej kamizelce spinać.
No.
Ja tu idzie chyba do tego.
Dam do tego towarowego.
Kiedyś była stacja graniczna, to tu nocowali te. Przesypiał się. Wsiadali Czesi. Czechosłowację, bo to była Czechosłowacja.
O, Tarnów już rusza, także mówiłem, tu będzie szybki, szybka zmiana, tylko przejść na tą stronę i, i rusza do Tarnowa. Natomiast tam pospinanie tych wagonów, to chyba będą ruszać. Ten już zasiada. Tam na końcu też biały, w białej koszuli gościu już siada, będzie pewnie dawał sygnał. I startują. I pociąg jedzie w drugą stronę. I na nagraniu mamy dziesięć minut plus to, co ruszał w tamtą stronę. No i tamten w koszuli tej w kratkę tam siedział.
No, to tak wygląda, że, że jednak chyba jedzie.
Także to we dwóch byli, czyli maszynista, pomocnik.
To jedzie chyba z nim razem.
No. Dobra.